Gwiazdą wieczoru jest dzisiaj nie tylko Filip Machałowski z Autofus Group, też gwiazdą jest MHero. No zdecydowanie największy samochód dzisiaj. Powiedz, ile waży? Czy to jest samochód spalinowy?
To jest MHero dziewięćset siedemnaście, to jest samochód, ten akurat, który stoi tu, jest w pełni elektryczny, czyli to jest tak zwany B E V. On występuje także w wariancie R F, czyli on ma taki pokładowy silniczek, który pełni rolę generatora, em, że tak powiem, prądu dla akumulatora trakcyjnego.
O! Aha.
Natomiast ten jest w pełni elektryczny, posiada cztery silniki elektryczne o łącznej mocy tysiąc osiemdziesiąt osiem koni oraz tysiąc czterysta niutonometrów momentu obrotowego, także przy masie trzy i trzy tony, w zależności od wyposażenia nawet do tych trzy przecinek cztery tony, e, daje nam to przyspieszenie w efekcie cztery i cztery dziesiąte sekundy.
Poważny od zera do setki to nieprawdopodobne. A powiedz, jakie wyposażenie ma w środku?
Praktycznie wszystko mamy tutaj.
Idziemy zobaczyć?
Tak, oczywiście.
Wyprosimy kogoś, bo chcemy zobaczyć, jak to wygląda w środku.
No.
Cześć Piotrze! Wpuścisz nas na chwilę? Ja wiem, że ty się przymierzasz, wiem. Cześć.
Cześć, cześć. Nie będę oczywiście mówił o takich rzeczach jak skóra, zamsz, zamszowa po-, podsufitka, elektryka foteli, e, wentylacje, masaże, tak naprawdę wszystko mamy. E, Z takich ciekawych funkcji, które ten samochód posiada, mamy między innymi cztery koła skrętne. On ma funkcję też pełzania, bo skrętna oś, że tak powiem, jak sobie manewrujemy, ona pozwala nam zacieśnić ko-, promień zawracania. Natomiast w momencie, jak się znajdujemy w jakimś terenie, możemy skręcać te same koła, w tym samym, te, obydwie osie w tym samym kierunku, czyli nawet do jedenastu stopni, czyli tak samochód ma tak zwany crab walk, czyli funkcję pełzania, czy on sobie może po prostu jadąc jakby prosto, jednak śmigać po boku.
Mhm. Mhm.
Ma też, e, kamerę na podczerwień, która wychwytuje zarówno pojazdy, zwierzęta, jak i, e, jak i, e, jak i pojazdy, zwierzęta i samochody, e, na wyświetlaczu tutaj przed kierowcą. Z dużych, e, różnych innych ciekawostek posiadamy też system, który wykrywa ruch dookoła samochodu, czyli załóżmy, jeśli ktoś takim samochodem chce jechać, nie wiem, załóżmy na polowanie albo jest w jakiejś niebezpiecznej sytuacji, em, są czujniki dookoła samochodu, które monitorują, e, ruch po prostu.
Mhm.
I on pokazuje to na dużym wyświetlaczu, jak na takim radarze, co się w filmie oglądało, jak te łodzie podwodne gdzieś tam się zbliżały, to widać po prostu czerwone punkty.
Ale słuchaj, ten samochód jest naprawdę bardzo elegancki, chociaż wygląda na terenowy.
Bardzo ciekawa naprawdę funkcjonalność. Jest terenowy, on ma prześwit, y, oferujący od dwudziestu czterech do trzydziestu trzech nawet centymetrów. E, możemy sobie regulować oczywiście ten prześwit, y, z wygody, że tak powiem, siedzenia za kierownicą w tym samochodzie. E, kolejną ciekawostkę, jak zamkniesz właśnie drzwi, to tu jeszcze, o,
Z tamtej strony, a widzisz.
czyli w momencie jak pani chciałaby wsiąść, bardzo proszę, otwieramy drzwi.
Mhm. Jest wygodniej, ale to jest mądrze pomyślane. A powiedz, jak ci się nim jeździło, bo wiem, że jeździłeś.
Jeździłem wieloma ciekawymi samochodami, e, robi naprawdę mega wrażenie.
Filipie, ile kosztuje?
E, taki wariant jak tu, siedemset dziewięćdziesiąt dziewięć tysięcy, wersja B E V.
Ha, czyli półka luksusowa.
Jak najbardziej.
Bardzo dziękuję. A pokażesz coś mniejszego?
Jasne.
Zapraszamy.